Tańcz, głupia, tańcz, wielki bal sobie spraw. To wszystko, co dziś możesz mieć. Śniło im się, że mają brzydką twarz, ale jak wstali rano i spojrzeli w lustro, to stwierdzili, że ta twarz jest jednak na tyle piękna, że my dalej będziemy walczyć, dalej będziemy tańczyć i ukazywać, prawda, naszą wielką miłość całej Polsce, bo Polska potrzebuje takiej miłości, takiego love story wspaniałego, cudownego. Przekazicielka, słuchajcie, informacji o wielkiej miłości, Sucz, prawda, Kaczorowska i Warzywniak, Rogacewicz, wielcy aktorzy, wielcy tancerze, wyrzuceni, zhejtowani po prostu, wyrzuceni z Tańca z Gwiazdami. Czemuście ich wyrzucili z tego Tańca z Gwiazdami, jak oni tam chcieli tańczyć do samego końca, ludzie? Oni nawet się związali razem, żeby to wszystko wam pokazać, że w tym tańcu jest jednak dużo miłości wspaniałej. Czemuście to zrobili? Wiecie, jak oni w ogóle cierpią teraz? Zdajecie sobie sprawę z tego, że oni zostali wyrzuceni? I ta stara baba, prawda, bursztyn nasz złotopolski piękny, nawet jak mówili, ta stara baba tam wygrała z nimi. Stara baba powinna odpaść, a oni młodzi, piękni, wspaniali powinni tam być dalej w tym show. A teraz mamy Karolaka, tłuściocha, który promuje swoją pulpeciarę córkę. Urodziny jej zrobił w Polsacie. 17 milionów ludzi biło brawo i śpiewali 100 lat, 100 lat, la la la, Karolaki, wszystkie flaki. No i macie Karolaka, mogliście mieć wielką miłość love story. Nie mieliśmy takiej miłości w Polsce. Dramatycznej, tragicznej, komicznej też. Nie mieliśmy. Na zachodzie mają Romeo i Julia, a my co mamy? Nic nie mamy tutaj. Przez was! Boście nie głosowali na nich. Oni teraz są zhejtowani i po prostu cierpią bardzo. Ale oni się nie poddali, słuchajcie. Kiedy odpadli z show, patrzyli tylko na siebie. W kilkuminutowej, płomiennej przemowie Kaczorowska między innymi zwróciła się do widzów z prośbą o życzliwość wobec ludzi, których kompletnie nie znają. Choćby właśnie ich samych, bo tego to dotyczyło. I przyznała, że w pewnym sensie cieszy się, że teraz będą mogli zaznać z ukochanym trochę spokoju. Widzicie, w pewnym sensie się cieszy, że będzie mogła zaznać trochę spokoju, ale się nie cieszy, że nie zazna tego spokoju, bo chciała być w Tańcu z Gwiazdami. No, nie zrozumiesz tej logiki, prawda? I widzisz, oni twierdzą, że ich nie można poznać, słuchajcie. Każdy zostawia wszystko po sobie, każda informacja zostaje przekazana, kim ty jesteś. Jesteś śmieciem tam, prawda, miernym, marnym aktorzyną, jesteś jakąś tancereczką wylansowaną, która się tam jakichś kroczków nauczyła, prawda, kręci dupcią i uważa, że jest fajna przy tej okazji. Własnego tańca to oni zatańczyć nie potrafią, bo tańczyć własny taniec, że tak to ujmę, to jest wykształcić coś jedynego, niepowtarzalnego. Skarb narodowy dla kultury. To jest coś, Czego z niczym innym porównać nie można. Nie da się, nikt inny, nikt drugi nie może zatańczyć tego tańca. To jest coś jedynego. Natomiast, drodzy Państwo, bo tutaj jesteśmy, oni chcieli bardzo zaznać spokoju. Możemy się schować wreszcie, możemy teraz tańczyć tylko dla siebie. Kocham cię, skarbie, ludzie! Mickiewicz by tego nie napisał, co ona. Dajcie ją tam, niech czyta te książki najlepiej przy, prawda, kancelarii prezydenta. No, dlaczego by nie? Ale okazało się, że oni wracają, słuchajcie. W tym hejcie podnieśli się tam jakoś, nie wiem jak, słuchajcie. Ten Rogacewicz jest aktorem wybitnym, to wiemy. Ona też. Tam mają te role w tych serialach jakieś prawdopodobnie. Nie chce mi się nawet myśleć, jakie to są role, bo tam Basia Bursztynowicz, Złotopolska z Klanu, no to wiemy, ona po 30 latach w tym serialu to miała depresję. I zdecydowała się, że odejdzie i trafiła z depresją do Tańca z Gwiazdami i powiedziała, że tam ma misję w tym tańcu, nie wiem jaką, ale ma. Ale też ją wydupczyli z tego tańca. Ich też wydupczyli, bo wszystkich wielkich ludzi gdzieś tam wyrzucają na margines i oni potem bardzo cierpią. Bardzo cierpią, no ale w przypadku Rogacewicza, który mówił, że on kiedyś warzywniak prowadził. I było mu bardzo ciężko. A ty prowadzisz warzywniak? Dalej? Jak tam prowadzicie jakiś sklepik, to było wam ciężko, tak? Bo jemu było bardzo ciężko. To był najgorszy okres w jego życiu. A rolnicy nie mają gdzie warzyw, zobaczcie, sprzedać, bo wszystko zostaje przejęte na rynku i Rogacewicz nic o tym nie mówi. Powinien stanąć w proteście albo zatańczyć taniec. Taniec wolności dla rolników, górników, przemysłu, piekarzy, wszystkich. Nie! Oni będą opowiadać w dalszym ciągu o swojej, słuchajcie, miłości, bo oni wracają. To jest z małpy wstanie. Tak, powstali z małpy tutaj. Nie wytrzymali długo, prawda, bez zainteresowania fanów i krytyków i tam, prawda, zainteresowanie nie zmalało, bo oni mają cały czas dużo fanów. Dopiero co ogłosili przecież kolejny wspólny projekt, jakim jest objazdowy spektakl 7. Z nimi w rolach głównych. 7, słuchajcie. 7 grzechów głównych! Rogacewicze, prawda, warzywniaki, warzywa i zwiędłe kaczorowskie, kaczory. Z kaczkami, mówiłem, mamy największe problemy w tym kraju. Nie chcecie wierzyć. 7 grzechów głównych. Marzyliśmy o tym, więc spełniamy nasze marzenia. Zapraszamy was na spektakl 7, gdzie prosto z serca aktorsko, tanecznie i muzycznie dotykamy tematu wolności. To spektakl o wolności w jej 7 odsłonach. 7 grzechów głównych. Wszystkie tutaj są. Każdy jeden. Jest to opowieść o spotkaniu kobiety i mężczyzny, którzy zaczynają swoje życie od nowa. O miłości, namiętności, pasji i uzdrowieniu. Po hejcie. Widzicie, jak to wygląda. Na ten moment już potwierdzono marcowe i kwietniowe przedstawienia w kilku miastach w Polsce, m.in. Gdańsku, Szczecinie, Wrocławiu, Toruniu, Warszawie. Wahają się ceny biletów od 100 do 150 zł.
Będziecie mogli ten spektakl zobaczyć. Bez treści zupełnie. Bo co to jest za jakaś historia, prawda? Historia o głupolach dla głupoli, którzy zapłacą 150 zł, żeby oglądać Rogacewicza i Kaczorowską i zachwycać się wielkim gwiazdorstwem celebrytów, którzy nie mają żadnego znaczenia. Którzy sami sobie nawet zaprzeczają. Oni teraz będą w spokoju tańczyć dla siebie. No nie tańczą już dla siebie, tańczą dla siebie, bo szukali spokoju, ale nie szukali. Ledwo to ogłosiła, a już zalała ją fala krytyki. Ludzie, nie, nie, nie. Jak to jest możliwe, słuchajcie? Niektórzy wytknęli zakochanym, że trasa z nowym spektaklem nieco kłóci się ich z zapowiedzią, że teraz wreszcie <laughs> będą mogli się wyciszyć i skupić na swojej miłości z dala od oczu ciekawskich. W dużej mierze nieprzychylnych ludzi. Komu jest ta miłość potrzebna, słuchajcie? Komu jest obserwowanie dwóch wariatów, którzy się całują na parkiecie, pokazując swoją wielką miłość? No to, że masz swoją partnerkę, nie wiem, żonę, to dobrze, no ale co mnie obchodzi to, że tam się to manifestuje publicznie? To jest jak manifestowanie publicznie dewiacji. Ludzie mają bić brawo, bo oni się kochają. Oni się kochają i ja mam bić brawo, że oni się kochają. Ja też się kocham z moją, prawda, królową gaździną. No i co? To bijcie mi brawo teraz, dajcie mi też taniec z gwiazdami, no. Przynajmniej długi spłacę moje. Bo oni wykańczają wspólnie dom i teraz będą tańczyć, będą tańcować. Gwiazdy znowu będą tańcować. O ludzie drodzy! Teraz tańczymy na własnych zasadach. A wcześniej tańczyli na innych zasadach, a teraz będą tańczyć na własnych zasadach. Można zacząć żyć na nowo i robić to dobrze, szczęśliwie, z szacunkiem. Można żyć po swojemu. Można nie tańczyć, nie żyć według cudzej melodii, tylko na własnych zasadach, na własnych nutach. To nie są wasze własne nuty. Wy macie parcie po prostu, parcie ułomnych ludzi na szkło. Oni chcą być podziwiani z tego powodu, słuchajcie, że wy macie żonę, wy macie męża i macie być z tego powodu podziwiani, boście rodzinę założyli, bo prowadzicie firmę. A on miał warzywniak i powiedział, że to był najtrudniejszy okres w jego życiu, bo on chciał być aktorem. Ale jest takim aktorem, jak ona aktorką, prawda? Czyli zerem jakimś absolutnym tam. Zaprosili ich do Wojewódzkiego, bo wiadomo, siódemka, szczęśliwa liczba. Siódemka to jest 7 grzechów głównych. I siódemka to jest kosa. I ta kosa, ja wam mówię, prawda, śmieszno tam dziwolągi przeróżne. I ta kosa wam zetnie te łepetyny, prędzej czy później. Bo to jest rzecz po prostu skandaliczna. Im się wydaje, że pewne nastroje społeczne wynikają z niechęci do nich, jako do ludzi, którymi oni nie są. Ludzie to wyczuwają. Ludzie to wyczuwają, po prostu. To nie jest rodzaj, ja być może nie twierdzę, że tutaj hejt taki nienawistny, prawda, jest na miejscu, ale zdajmy sobie sprawę, że ci ludzie nic nie robią. To jest zero. To jest jak teraz twierdzenie, że, prawda, Damięcki jest wielkim aktorem w Furiozach.
Bo zostawił w ludziach przeświadczenie głupoty po prostu, latając z maczetą, będąc jakimś tam goldenem, prawda? Tak to wygląda, drodzy Państwo. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam serdecznie. Hej!